Cześć, jestem dzisiaj w Białce Tatrzańskiej. Stoję właśnie na Kotelnicy. Trochę śniegu jeszcze w połowie marca. Ludzie jeżdżą na nartach, na snowboardzie. Większość tego sprzętu, który tutaj widzicie, wyciąg, sprzęt narciarski, snowboardowy, to firmy zagraniczne. No ale nie wszystko. Armatka śnieżna, którą widzicie za mną, polska firma Supersnow. Powstała kilkanaście lat temu właśnie tutaj w Białce, w garażu. Firma zbudowana od zera. Teraz mają duży zakład produkcyjny niedaleko Białki w Maniowach. Bardzo nowoczesny zakład, duży. Produkują na rynek polski, również na eksport. Mają centrum promocji i serwisu w Austrii. Fajna polska marka, myślę, że warto promować. Supersnow.